Czy ekipa się kończy?
Przez ostatni rok wyświetlenia ekipy spadły z 84,5 do 44 milionów, generując prawie 50% spadek. Akcje ekipy z rekordowego wyniku 21,4 obecnie warte są zaledwie 5,28 zł. A jeżeli bacznie obserwujemy, co mówią członkowie ekipy, możemy dojść do wniosku, że koniec ekipy jest bliższy, niż nam się zdaje. Ale zacznijmy od początku. Internetowa historia Friza, czyli
Ale nadal mówimy o kurwa 45 milionach wyświetleń. Przecież to są tak astronomiczne liczby na quality contencie. Nie mówimy tutaj o gówno shortsach, bo teraz jest wysryw jakby youtuberów, którzy napierdalają miliony na shortsach, ale to nie można tych osób równać ze sobą. Bo gościu, który napierdala milion wyświetleń na shortsie, a on później na filmie przerzuca na 50 tysięcy wyświetleń.
założyciela ekipy, zaczyna się w 2010, kiedy to wrzucił na swój kanał film Wisnia Rolki 1. Nie zdając sobie prawdopodobnie sprawy, że właśnie rozpoczyna działalność kanału, który odniesie największe sukcesy na polskim YouTubie.
Rolki.
Na początku jego twórczość skupiała się głównie na wrzucaniu filmów z amatorskiego parkura ze znajomymi czy losowymi filmami typu poradniki do Sony Vegasa. Jednak zapewne mała część z Was usłyszała o Frizie za sprawą serwera Minecraft MCSKKF.net. Friz był na tym serwerze bardzo znaną postacią, głównie dlatego, że przez długi czas był członkiem najpopularniejszej w community gildii Hasa, którą wielu z Was może kojarzyć z serii Hasa Poznaj nas autorstwa Denku. Niestety cała seria jest usunięta z YouTube'a i zostały tylko reuploady. Friz w tamtym czasie prowadził swoją serię z serwera SKKF o nazwie Hard Player, okazyjnie wrzucając też na swój kanał filmy z innych gier. To właśnie w tamtym czasie Friz skamował ludzi na kosy w CSGO, za co został wyrzucony z Hasy, co było w tamtym czasie jedną z najgłośniejszych spraw w całym community. Jednak niestety MCSKKF.net, jak i cała scena Minecraft PvP w Polsce podopadła i obecnie jest tylko cieniem dawnej świetności. A Friz musiał znaleźć nowy content do nagrywania. Więc zaczął dodawać vlogi i eksperymentować z treściami na swoim kanale, dobijając
Jestem full ciekawy, kiedy będzie nowy Joker jakiś na streamy i na wszystko. Znaczy nadal jestem za tym, żeby FPS meta wróciła, żeby z powrotem były CS-iki, Tarkowiki i różne takie viable w streamach, bo było wykurwiście fajnie. Ale jestem ciekawy, bo już jest posłucha od jakiegoś czasu. Nie ma takiego nowego kurwa Fortnite'a, nie? Bo tak to tak cyklicznie co rok, co dwa wychodziła jakaś gra, w którą każdy napierdalał tak namiętnie. A od jakiegoś czasu jest spoko. Valoranty, kurwa, daj spokój z tym gównem jebanym. Chodzi mi o jakąś dobrą grę.
około 50 tysięcy subskrypcji. Wszystko zmienia się w lipcu 2016 roku, kiedy to premierę ma gra Pokémon Go. Gra momentalnie stała się hitem, a Friz nie przegapił okazji i zaczął nagrywać filmy z tej oto gry, co dał mu pierwszy większy zastrzyk popularności.
To jest sobie.
Dzięki tej grze subskrypcje Friza szybko przebiły barierę 200 tysięcy, a sam Friz został jednym z najpopularniejszych youtuberów o tematyce Pokémon Go. Przez następny rok Friz zajmował się praktycznie tylko tym, a w międzyczasie za pośrednictwem gry poznał wujka Łukiego i Trąbę, którzy potem zostali filarami ekipy.
W 2017 roku Friz zaczął zmieniać content i powoli zaczynał coraz bardziej iść w rzeczy lifestyle'owe, jak pranki, robienie trampoliny z taśmy, Fortnite czy taplanie swojej dziewczyny w żelatynie.
<laughs>
Content był dosyć mocno inspirowany z zagranicy, głównie Loganem Paulem i MrBeastem.
Pranki czy taplanie swojej dziewczyny w żelatynie, pozdro.
Kluczem do sukcesu było to, że Friz jako pierwszy zrobił tego typu content w Polsce oraz że zrobił go po prostu dobrze. Nie można mu odmówić również pracowitości.
To czemu Fortnite wymieniłeś?
Dodawał on 3
Ze względu na to, że był kurwa największą grą na świecie. Miał kurwa w jednym momencie więcej graczy niż wszystkie gry kurwa razem wzięte. O taką grę mi chodzi. Takiego Jokera.
filmy w tygodniu, a pozostałe dni streamował, co przynosiło efekty. Jego filmy zaczynały zbierać coraz więcej miesięcznych wyświetleń, a w czerwcu 2018 roku wybija swój pierwszy milion subskrypcji.
PUBG? Na przykład, też było.
Miesiąc później, bo w lipcu, Friz kupuje swojego ikonicznego
Fasole? No gdzie fasole? Fasole miały kurwa tygodniowy hype i później zdechło.
Mercedesa, na którym będzie robił tonę kontentu przez następne miesiące. I wszystko wyglądało świetnie, jednak tego samego miesiąca dzieje się rzecz nie do końca dla Karola dobra. W dosyć ciężki sposób rozstaje się ze swoją dziewczyną Kingą, a internet dowiaduje się o tym poprzez zdjęcie, na którym ta całuje się z jakimś gościem. Friz dodaje pierwszy od dłuższego czasu poważny film, na którym mówi o tym wszystkim. I widać było po nim, że jest dla niego mocny cios.
Co tam jest? Co tak
Zwłaszcza, że jeszcze niedawno w wywiadzie mówił o Kindze jako tej jedynej.
Jakby ufam, że będę z Kingą, niż na przykład, że nie wiem, nie skończę się na YouTubie czy coś. Jakby to nie mam z tym problemu i wiem, że na 100%, wiesz, to jest tak.
Kryzik, spierdalaj, mówię ci, nie będę grał w tą grę.
Jednak Friz nie pozwolił tej sytuacji przeszkodzić w jego planach przejęcia YouTube'a.
Za bardzo się wkurwiłem ostatnio.
Tego samego miesiąca przedstawił on swojej publiczności swoją nową ekipę, w której skład wchodził on sam, poznani wcześniej wujek Łuki i Trąba oraz Mini Mike, którego Friz znalazł przez post na Facebooku. I był on oczywistą inspiracją Dwarf Mamby z drużyny Logana Paula. Przez następne miesiące Friz produkował content z ekipą, zbierając około 20 milionów miesięcznych wyświetleń.
Super mi się ogląda, jak widzę wygrają. Ja też chciałem pograć.
W międzyczasie poznał swoją obecną dziewczynę Wersow, która dołączyła do ekipy. I wszystko szło bardzo dobrze, jednak nie wystarczało to Frizowi.
Obecnie Fasole, Minecraft i GTA 5 gra po 250-280 tysięcy luda na TTV. Tak, dobrze. Fasole ze względu na to, że przyszły na free to play. To jest pierwsza rzecz. Co tam masz, kurwa? GTA ze względu na to, że ludzie nadal, kurwa, docinają do końca już GTA RP, chociaż wydaje mi się, że niedługo się będzie fala GTA RP kończyć. Na szczęście. Ale nie ma żadnej nowości. Mówimy cały czas o kurwa starych, ruchanych grach, które są już jebane od paru lat w kółko. Nie ma żadnej nowości, która będzie się utrzymywać. Będzie takim wiralem jak właśnie kurwa Fortnite. Że będzie siedzieć i wiesz, na parę lat starcza. Będą tworzyli się nowi twórcy z tego stricte kurwa z jednej gry na przykład. No nie, no kurwa, czy wy mnie słyszycie? Czy Cyberpunk 2077 to jest gra, w którą możesz napierdalać codziennie przez 2 lata? No kurwa, dzieci. Pomyślunku troszeczkę. CS na przykład. CS był idealnym przykładem też.
A niedługo już wszystko miało się zmienić. 8 marca 2019 roku pojawia się na kanale Friza zapowiedź jego nowego projektu, który miał się rozpocząć następnego dnia. Projekt, który zapowiadał, to Dom Ekipy.
12 milionów graczy, kurwa, online na evencie. To jest więcej niż wszystkie gry naraz, kurwa, jakby rekordy zliczyć. To jest pojebane. Dziękuję, Boldworf, dziękuję za subika. LOL też taki kiedyś był?
Od tego dnia przez następne 365 dni Friz razem z całą ekipą dokonali czegoś niesamowitego.
No tak, oczywiście, że tak.
Codziennie wrzucając filmy na bardzo wysokim poziomie wykonania.
Overwatch nigdy taki nie był.
Coś, co do tej pory nie udało się nikomu.
Nie w Polsce.
Filmy pojawiały się codziennie o 15, więc każdego dnia mogli spędzić te 20 minut oglądając, jak ekipa musi dotykać tylko jednego koloru lub jak koło fortuny decyduje o tym, ile kalorii mogą zjeść.
Overwatch jest średnią i martwą grą.
I brzmi to jak brzmi, jednak dla wielu osób Daily jest najlepiej wspominanym okresem ekipy i zapewne wielu z was
Moda na FPS już raczej nie wróci? Powiem ci tak. Zależnie od tego, kto kurwa wymyśli jakiego FPS-a, jeżeli Steam by chciał, jeżeli by kurwa tylko chciał, żeby moda na FPS-y z powrotem wróciła, to uwierzcie mi, że to by był, nie wiem, wystarczyłby im miesiąc kurwa na to, żeby zrobić coś i żeby CS wrócił znowu kurwa na laurach. Jestem na 100% pewny. No ale po chuj, jak można cały czas jebać kaskę kurwa z darmowej giereczki.
wyczekiwało codziennego filmu ekipy, nawet jeśli jesteście trochę starsi niż typowy odbiorca tego typu kontentu. Ponieważ filmy te osiągnęły pewien ciekawy balans, który sprawiał, że dorośli ludzie również mogli się dobrze bawić na filmach ekipy.
Orkus, dziękuję serdecznie za
Siemano czaty, cześć cześć diabeł.
Ich filmy nie były na tyle infantylne, by trafiać tylko do dzieci. Był to content dla wszystkich, co dobrze pokazuje dokument Gonciarza, w którym on sam jest w szoku, jak dobrze bawi się oglądając, co ekipa wyprawia.
I to jest chyba ten sekret tego wszystkiego, nie? To jest po prostu zabawne. To się po prostu fajnie ogląda. Jest w tym entuzjazm, jest w tym energia, jest w tym szczerość.
Minix, dziękuję serdecznie. Chodzi mi o to, że bardzo ubolewam nad tym, iż w tym momencie każdy już ma z tych kurwa tych gigantów, ma zaklepane takie swoje miejsce, w którym jest mu wygodnie i nikt nie wypycha się na wyżyny z jakąś grą.
Siema wszystkim.
I tego mi brakuje. Brakuje, bo od paru lat jest kurwa taki straszny przestój, że nie ma takiego pierdolnięcia, takiego boom. Ostatnim było GTA RP i od tamtej pory jest kurwa susza. Among Us był na chwilę, ale to nie jest taki, to nie jest content, który tworzy twórców. O to mi chodzi. I od paru lat jest kurwa susza. Po prostu. Bardzo mi czegoś takiego brakuje.
Daily wywindowało wyświetlenia Friza z poziomu około 20 do kilkudziesięciu milionów, a w trakcie Daily prawie każdy film generował ponad milion wyświetleń w jeden dzień. Ostatni miesiąc Daily, czyli marzec 2020 roku, był czymś niezwykłym. Friz jako pierwszy w Polsce przebił wtedy 150 milionów miesięcznych wyświetleń.
Liczba ogromna, dla wielu osób do tamtego momentu niemożliwa do zrealizowania w Polsce. I o ile Daily się kończyło, to ekipa definitywnie nie miała zamiaru przystopować.
Masz jeszcze Valo, ale kurwa, Valorant działa, jestem na 100% pewny, że to są ludzie, którzy mają podpisane kontrakty i dlatego większość, kurwa, stawiam, że Riot, nie wiem tego z swojej ręki, ale stawiam, że Riot, kurwa, po prostu wykupił twórców, bo używają pieniędzy do tego, żeby, kurwa, poprzekupować i są teraz giganci, którzy napierdalają zamiast CS-a, napierdalają w Valoranta. Jakby Steam chciał, to by ich podjebał w kurwa 2 sekundy. Jestem pewny, bo ile kurwa graczy w tym momencie ma CSGO, a ile ma Valorant? Valorant current players. Będzie też miał pewnie kurwa, pół miliona online. Valorant live player count. Jest coś, ale ciekawe, na ile wiarygodne. Zaraz zobaczymy. Kręci się jakiś. Team Charts CSGO. Te sklepie kasy to nie dotykają, żeby nie zepsuć, ale to nie o to chodzi, żeby nie zepsuć, stary. W żadnym wypadku. Peak, kurwa, players. 24 hour peak. 812 tysięcy. To jest wykurwisty wynik. W prime time CS-a, gdzie wszyscy, kurwa, oglądali CS-a i tak dalej, jak był płatny, nie byli w stanie przebić, kurwa, tak tego wyniku. No ni chuja. Nie ma szansy, żeby to przebili. Wtedy było po 500 tysięcy online, po 400 tysięcy, jak patrzę, w 2018. Teraz mają, kurwa, 812 tysięcy, bo jest to za darmo i jebią kasę ze skrzynek. I jest im, kurwa, wygodnie po prostu, bo dali grę za darmo, robią tylko skinki, kurwa, nic nie zmieniają. Jakby chcieli podpisywać na przykład ludzi do tego, żeby, no nie wiem, nagle, kurwa, Gaben stwierdza, że chce, żeby to była największa gra na świecie. Podpisuje kontrakty ze streamerami, kurwa, youtuberami, żeby napierdalali z tego odcinki. Wystarczy z 5 gigantów podpisać. Później już, kurwa, leci to tokiem. Mogliby jedną, kurwa, tysiączną wydać pieniędzy, które zarabiają i zrobiliby, że ta gra by była znowu, kurwa, gigantyczna. Ale tego nie zrobią, bo jest im wygodniej, mają wyjebane. I to jest wkurwiające, że nie ma nikogo, kto by chciał wyjść z tych gier właśnie do przodu.
Ponieważ zaledwie tydzień po zakończeniu Daily rozpoczyna się
A jeśli chodzi o Valoranta, jestem na kurwa 100% pewien, że są podpisywane jakieś kontrakty. Chociaż nie mam informacji. Żeby nie było, że kurwa zaraz pójdziecie i będziecie pierdolić, że mam jakieś informacje z pierwszej ręki, że ludzie podpisują kontrakty. Ale jestem prawie że pewien, że kurwa Valoranty są podpisywane.
drugi sezon ekipy, w którym ekipa poleciała do Stanów i mieli bardzo ambitne plany. Sezon ten miał polegać na podróżowaniu po świecie, jednak jak prawdopodobnie pamiętacie, nie był to najlepszy okres do podróżowania, bo świat z wiadomych powodów się zamknął, co sprawiło, że Friz się załamał. Jego plany poszły na marne, czuł się zagubiony i nie wiedział, co dalej. Nie potrafił sobie poradzić z całą sytuacją i zaszło to tak
Patrzcie, jak to wygląda na Valorancie. Masz kurwa jednego typa, co ma 50 tysięcy oglądających. Czekajcie. I pewnie jakieś coś o tu 10 tysięcy. Chuj twórców, co mają tysiące oglądających. I jestem prawie że pewny, że to są partnerzy kurwa Riotu wszyscy. Mają jakiś miesięczny zysk z tego, kurwa nawet nie musi być jakiś gigantyczny.
Trzepią sobie kaskę, grając w gierkę pasywnie i jest kurwa gitara. A CS kurwa zdycha ze względu na to, największa gra sportowa na świecie i zdycha ze względu na to, że Steam ma w nią wyjebane. No kurwa, to jest żałosne aż.
Tak daleko, że nawet na chwilę rozstał się z Wersow.
Cały plan, który miałem, został po prostu zniszczony. Jakby drugi sezon ekipy miał być sezonem wyjazdowym. Stany, Dubaj,
Tak samo Keydrop? Chodzi ci, że pada? No ja no nie powiedziałbym, że pada.
Afryka i tak dalej. Przenoszenie domu ekipy w różne miejsca na świecie.
Wręcz przeciwnie, myślę, że ostatnimi czasy ma bardzo dużo.
To było niesamowite, jakby niesamowita wizja i ona została totalnie odsunięta. I nie wiedziałem, co dalej i miałem takie, że wow, i to wszystko po to, żeby
No dobra, no okej, no może LoL jest większą grą sportową niż CS, no ale nadal, no to jest dwóch gigantów, kurwa, oni zawsze się wymieniali. Jak ktoś nie lubił moby, to napierdalał w CS-a i to były dwie gry, w którą wszyscy, kurwa, napierdalali. Teraz Valorant próbuje CS-a wygryźć i dopóki, chociaż, no kurwa, już jest w chuj zagrożony. No nie wiem, dopóki jakoś bardzo mocno nie zacznie zagrażać tej scenie sportowej czy coś, to myślę, że kurwa Valve z tym nic nie zrobi, chociaż nawet jakby kurwa już Valorant wygryzł na e-sporcie CS-a, to i tak będzie miał Valve, wydaje mi się, to wyjebane. Tam niby słyszałem jakieś ploty, że ktoś mówi o tym, kurwa, jak się nazywa ten engine, na którym jest CS? Na Source dwójce, że niby ma CS wejść. No i to by była jakaś duża zmiana. Jakby przerzucili CS-a na Source'a dwójkę, albo nie wiem, nowego CS-a wydali, kurwa, i na Source dwójce zrobili, to by był zajebisty ruch. Mają starego CS-a, który w kurwę siopy zarabia, puszczasz, kurwa, na którego masz wyjebane, robisz sobie tylko skinki. Do gościa, żeby zrobić, kurwa, skrzynkę z zajebistymi skinami, to wystarczy ci dwóch grafików. Tak naprawdę. Po co ci więcej? Wypuszczą CS-a nowego, nie wiem, kurwa, Global Offensive 2 i będzie znowu pierdolnięcie. Jestem prawie że pewien. Nie, no kurwa, TF2 nigdy w życiu by nie rywalizował z CS-em. Co ty? Tu dojadek.
teraz być zamkniętym w domu i nie móc nic zrobić i jakby to mnie strasznie zgniotło
Nie ma takiego potencjału sportowego w żadnym wypadku. TF2 to jest kurwa drugi Overwatch.
i to mnie spowodowało takie wręcz taką złość na wszystko i na wszystkich.
Tylko słabszy jeszcze, jak mam być szczery.
Jednak na szczęście po czasie otrząsnął
A Dota nie jest większa od CS-a pod względem sportu? Wydaje mi się, że nie, chociaż też jest bardzo duża Dota.
się i wrócił do normalności. Sezon drugi, o ile w oczach Friza mógł być niewypałem, tak nie możemy zaprzeczyć, że podczas trwania tego sezonu Friz wyprodukował swoje YouTube'owe opus magnum, jakim niewątpliwie jest film, w którym Mini Mike jest wystrzeliwywany z procy. Pod koniec roku 2020 dowiadujemy się, że ekipa ma zamiar wchodzić na giełdę, jednak o tym porozmawiamy trochę później. W grudniu 2020 pojawia się pierwsza większa wizerunkowa wpadka ekipy. Ich pierwszy nie do końca przemyślany pomysł, czyli niesławny kurs Friza, który sprzedawany za 999 zł okazał się raczej filmem dokumentalnym ekipy, a nie obiecanym kursem, który nauczy cię, jak osiągnąć sukces na YouTubie. Na Friza wylało się wtedy wiadro pomyj. Za rogiem jednak czekał rok
Po co robić nową grę, na przykład CS2, to przedmioty w pierwszej części by straciły na wartości. No okej, no to też to na pewno by się wydarzyło, nie? No ale z drugiej strony zostawiasz pierwszą część, która jest kurwa darmowa, no i próbujesz zaryzykować i stać się kolejnym gigantem, masz na to szansę, albo wypuścić ją oczywiście darmową, no to to jest do przedyskutowania. Ewentualnie, no rzeczywiście, no to jest bardzo ryzykowny ruch i dlatego oni nie chcą tego zrobić, nie? No bo jakby masz teraz grę, która ma wykurwiście dużą bazę graczy, still, ale podupadła, jeżeli chodzi o oglądalność i tak dalej, no bo masz CS-a, który, no mówię, przed sekundą sprawdzaliśmy. Dzisiaj, kurwa, 900 tysięcy graczy było w CS-ie. To jest kurewsko duża liczba. No ale masz ryzyko, bo jak go przerzucisz na Source'a dwójkę, coś tam pozmieniasz, jakiś feeling, jakieś coś tam, to jest ryzykowny ruch, bo ci gracze mogą spierdolić, nie? Więc nie wiem, czy nie byłoby lepiej wypuścić CS-a dwójkę, CS-a Go, gdzie sobie możesz to kurwa przetestować.
2021, który to
Albo nie wiem, wypuścić jakąś betę dla beki, kurwa, dla ludzi, niech se pograją tydzień czy dwa i pomyśleć dopiero wtedy, czy to w ogóle ma sens, jakąś petycję wypuścić, czy coś. Pobadać kurwa trochę rynek, popytać się ludzi.
będzie najlepszym oraz najbardziej kontrowersyjnym okresem dla ekipy. Rok ten zaczął się burzliwie, bo filmem Wardęgi na temat Wersow, która to ukradła według niego pomysł na zdjęcie. Brzmi
Znaczy, no tak, no. Z tymi skinami jest duży problem. Fakt, żeby, no to musieliby wtedy kompatybilność, jakby żeby to były skiny do dwóch gier, albo CS1 musiałby zniknąć, nie? CSGO.
to głupio, a prawdopodobnie przeproszenie za sytuację zakończyłoby całą aferę. Jednak Wersow zamiast przeprosić zaczęła kombinować i nieudolnie udawać, że tworzyła
Jak ten wstęp remake'u Gothica 1. No, na przykład, kurwa. Na przykład. Wypuścić taką wersję, puścić ją dla ludzi, spytać się, ten kurwa, to był zajebisty move w ogóle z tym remake'iem Gothica. Wszyscy się podjarali, mówią, kurwa, super, zróbcie to. I nie wiem, czy to ucichło, kurwa, czy to jest w ogóle robione dalej, czy nie jest, nie wiem, jak to wygląda, nie? Ale z CS-em mogliby zrobić to dokładnie tak samo. Wypuścić, zobaczcie, kurwa, jak chcecie, to to zrobimy, jak nie chcecie, to jebać. Robią dalej, no właśnie.
odcinek, w którym odtwarza zdjęcia gwiazd. Jednak jak się okazało, film był nagrany już po publikacji zdjęcia Wersow na Instagramie. Przejdźmy do marca 2021 roku. Ekipa po zakończonym finale drugiego sezonu wypuszcza piosenkę 3 Ekipa, która pobiła rekord wyświetleń po jednym dniu.
Kurwa, ten film leci, gadanie na całkiem inny temat, po co to oglądasz?
Film ten zaledwie jedną dobę obejrzano 3,7 miliona razy.
Ja pierdolę, kurwa, pan narzekadło. Czemu? Dziękuję za drugi miesiąc.
Tego samego miesiąca wypuszczane zostaną lody ekipy. Powiedzieć, że lody ekipy były hitem, to jak nie powiedzieć nic. O lodach ekipy słyszał wtedy każdy. Przez ogromny popyt wszędzie się wyprzedawały i ciężko było je dostać. Pojawiały się filmy z bijatyk ludzi przy lodówkach, masa artykułów, ludzie w internecie sprzedawali dla żartu papierki po 200 tysięcy złotych, a firma Koral powiedziała, że lody te to największy hit w jej 40-letniej historii i musieli oni z tej okazji uruchomić nowe linie produkcyjne. To właśnie za sprawą lodów ekipa weszła na wyższy poziom rozpoznawalności. Po akcji z lodami mało kto w Polsce chociażby raz nie słyszał o ekipie. Jest szansa, że wasi rodzice dalej myślą, że ktoś naprawdę kupił papierki po lodach ekipy za tysiące złotych.
W czerwcu 2021 ekipa wydaje swój debiutancki album. Zajmują oni pierwsze miejsce na Olist, sprzedając ponad 30 tysięcy kopii, pokrywając tym samym album platyną. Premiera płyty nie odbyła się jednak bez kontrowersji. Box za 400 zł zawierał w sobie rzeczy z AliExpress warte kilka złotych. Traki, które miały być tylko na fizycznej płycie, okazały się być wrzucone na YouTube, a jeden track został nazwany plagiatem. Będzie to początek serii kontrowersji. Kolejną było wysadzenie przez Friza samochodu pod odcinek.
To był kurwa Nissan 250? Czy 300, nie czekaj, 350? Kurwa, czekaj, 350Z czy 200, ale mi kurwa mam dziurę, 350Z. Audi TT? Okej. Wygląda jak Nissan. Omega lul.
Kolejną było wysadzenie przez Friza samochodu pod odcinek, co skończyło się zawiadomieniem do prokuratury.
Nie, no dobra, prawie.
Jednak ta oddaliła sprawę.
Nie znam się, widzowie.
W lipcu 2021 Wardęga wypuszcza chyba najmocniejszy film o ekipie, w którym pokazał, że Wersow przez ostatnie
<laughs> Motorsport is my passion. I like brum brum.
2 lata używała ukradzionego loga. W międzyczasie po raz pierwszy w historii ekipy widzowie zaczęli narzekać na filmy niektórych ekipowiczów i zostawiali oni duże ilości łapek w dół. Akcje ekipy, o których wspomniałem, spadły z rekordowych 20 do około 11 zł w tamtym czasie. Także ekipa po w miarę bezkonfliktowej karierze nagle miała multum afer na głowie. Po wszystkich kontrowersjach ekipa finalnie wypuszcza prawie dwugodzinny film, w którym wyjaśniają wszystkie te sprawy z ich perspektywy. Film, patrząc po lajkach, spotkał się ze średnim odbiorem. I od tego momentu możemy według mnie mówić o powolnym spadku zainteresowania ekipą. Od tego czasu wyświetlenia na praktycznie wszystkich kanałach ekipy zaczęły spadać. Porównując wyświetlenia z maja 2021 do maja 2022 widzimy prawie 50% spadek wyświetleń. Z 84,5 do 44 milionów oraz spadek ilości wyprodukowanych filmów z 62 do 48. Co może pokazywać, że członkom ekipy po prostu coraz mniej się chce nagrywać.
No to kurwa też widzisz, dlaczego mniejsze wyświetlenia są.
Za co nie można ich winić. Od
Dlaczego coraz mniej się chce nagrywać? Po prostu nie napierdalają kurwa Q&A na kanapie, tylko robią bardziej wartościowe filmy. Według mnie milion kurwa razy lepsze, bo jak 500 raz kurwa Marcysia czy tam ktoś inny se siadał kurwa na kanapie i pierdolił z Minimajkiem o tym, kogo by pocałował w podstawówce, no to kurwa trochę się już nie chce tego ludziom oglądać, nie? Ale jak robią jakieś duże projekty, tak jak kurwa Patecki napierdala na swoim kanale, to chyba normalne, że trochę więcej czasu potrzeba na wyprodukowanie tego filmu.
kilku lat bez przerwy praktycznie tworzą content. Każdy się może wypalić. Mini Mike powiedział wprost, że
I jak mam być szczery, to myślę, że bardziej im się to opłaca wyprodukowanie jednego lepszego filmu, no bo tak sobie pomyślcie, czy jakaś kurwa duża firma prędzej przyjdzie do tego, jak czterech randomowych typów napierdala Q&A na kanapie, czy do takiego Pateca, który jeździ po świecie i kurwa nagrywa skaczące se małpki, które się zajebiście ogląda te materiały, bo oglądaliśmy parę.
ma dosyć YouTube'a i póki co daje sobie z tym spokój.
U Friza coraz mniej filmów zawiera całą ekipę,
Jak mam być totalnie szczery, to kurwa Friz i ekipa nigdy w życiu nie robili lepszego kontentu niż ostatnimi czasy.
a coraz częściej widujemy tam ludzi z Gen Z, czyli nowego projektu Friza, który jest czymś na wzór nowej ekipy. Co pokazuje nam, w jakim kierunku chce iść Friz, czyli tworzenie nowych influencerów w zamian za procent z ich przychodów. Co potwierdza tym tweetem. Karol nie jest głupi. Zdaje sobie sprawę, że ekipa nie idzie już tak dobrze jak do tej pory i że szczyt popularności raczej przeminął bezpowrotnie. W sierpniu kończy się umowa wynajmu obecnego domu ekipy i każdy chce iść w swoją stronę.
Tylko że ostatni Pateca? Nie, nie zaglądam na kanał, ale jest dużo lepszy, no.
A patrząc na to, że już teraz rzadko widujemy ekipę w pełnym składzie, to
Jak była kurwa w świetności, powiedzmy, ekipa, no to żadnego ich filmu nie byłem kurwa w stanie obejrzeć do końca. No ja pierdolę, nie mogłem na to patrzeć, autentycznie. Ale jak po jakimś czasie tam właśnie już był kurwa upadek ekipy i tak dalej, to te filmy dopiero zaczęły być fajne.
raczej po przeprowadzce nie ma co liczyć na poprawę.
No i każdy będzie szedł w swoją stronę. Pewnie na pewno ścieżki niektórych będą zbieżne z moją, na pewno ścieżki niektórych będą
Teraz jeszcze ta afera, że Marcysia dawała brud ekipy do Wardęgi, więc no jednak się dzieje dalej? Jaka kurwa? A to nie wiedziałem nawet o tej aferze.
troszeczkę obok. To jest naturalne i normalne, tak samo jak już zresztą mówiłem. Chodzisz z ziomalem do szkoły, jest zajebiście, kończy się szkoła, spotkacie się kilka razy, ale ten kontakt powoli umiera, bo na przykład mieszkasz na drugim końcu miasta i ci się trochę nie chce jeździć, nie? Naturalna sprawa, nie ma w tym nic złego i koniec, nie?
Oznacza to, że obecny czwarty sezon ekipy jest raczej tym ostatnim. I o ile Friz mówi, żeby rozdzielać ekipę od domu ekipy, to jednak dla większości osób w momencie, gdy członkowie ekipy pójdą w swoją stronę i przestaną ze sobą tak często nagrywać, w oczach wielu będzie to po prostu koniec ekipy. Jednak ekipa to też spółka Ekipa Holding. Jak ona sobie radzi?
No według mnie zajebiście dobrze robią, prawie.
Ich akcje cały czas szybują w dół, a spółka chce się zajmować m.in. grami, tworzeniem influencerów, serialami i produkcją ciuchów. Jednak czy do tej pory spółka coś wypuściła? Oczywiście produkują od dłuższego czasu ciuchy, a poza tym wypuścili oni grę polegającą na posiadaniu własnego wirtualnego zwierzaka, nazwaną My Dino Friend. Według Google Play pobrało ją mniej niż 100 tysięcy osób, także raczej średni wynik, biorąc pod uwagę, że koszt wyprodukowania tej gry wyniósł 1,2 miliona złotych.
1-2 miliona złotych za jakąś obsraną apkę, gdzie kurwa karmisz dinozaura. Ci ludzie są napierdoleni, że oni kurwa płacą takie pieniądze.
Wujek Łuki zapowiada, że jak dobrze pójdzie, to w przyszłym roku możemy spodziewać się od nich filmu animowanego z budżetem 10 milionów dolarów. Do 2023
Kurwa nie chcę, u Paukersona też w ogóle nie chce mi się kurwa wierzyć, że milion złotych zapłacił za to obsrane gówno, które dostał. Ja pierdolę, znam ludzi, którzy by za 10 tysięcy tą aplikację zrobili, kurwa. Jedna osoba by była potrzebna. To, co Paukerson wypuścił, bo on wypuścił taki jebany syf, że szkoda kurwa w ogóle o tym mówić. Naprawdę znam ludzi, którzy za 10 tysięcy, no może do 20, nie? By to kurwa zrobili.
mamy też spodziewać się kilku gier mobilnych. A od 2023 mają zamiar wydawać gry AAA, czyli te z największym budżetem. Także musimy jeszcze trochę poczekać, aby ocenić, czy spółka ekipy odniesie sukces.
Co pościł Parkerson? Palisade Dungeon chyba? Takie, nie wiem, kurwa, to było, że tam chodzisz po jakimś pionowym gównie, taki Icy Tower troszeczkę tylko z Paukersonem zamiast, kurwa, tego ludzika, co robi. Uuu. No, syf jak chuj, no straszna rzecz, no.
I nieważne, czy wierzycie w sukces spółki i czy w ogóle lubicie ekipę. Nie można odmówić im tego, że przez ostatnie lata osiągnęli na YouTubie sukces na niewyobrażalną do tej pory skalę. Jednak niestety
Też kurwa, zaraz wam pokażę. Palisade Dungeon. Ciekawe, jak wygląda. Jak wiecie, to jest na zasadzie takiej, że oni, kurwa, tworzymy grę, czyli zatrudniamy, kurwa, 20 osób, mówimy im: zróbmy grę, damy wam pieniądze, ale kurwa nie bierzesz w tym udziału w ogóle, nie? Rozumiecie, kurwa?
Siemano.
Witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. I dzisiaj lecimy z grą Palisade Dungeon.
O, Maciek ze starym będzie nagrywał.
Naciśnij w dowolnym miejscu, aby włączyć joystick do sterowania. Pierwszym potworem w krypcie jest clown. Złap go, a otrzymasz 10 punktów. Okej, czyli łapiemy klaunów. Gratulacje, ukończyłeś poziom. Zbierz monety, dzięki którym będziesz mógł dokonywać ulepszeń. I właśnie, ciekawe, jakie ulepszenia na nas czekają w tej grze. I faktycznie, z tego co wiem, DJ ogłosił.
To wygląda 30 razy gorzej niż Diss the Game.
Tymczasem próbujemy po raz kolejny.
Ja pierdolę.
Uwaga, czerwone oko, pięknie.
Wow, ale ominąłem.
Jest dobrze, jest dobrze.
Ale ominąłem. <laughs> Czyli kurwa próbuje, kurwa, czy on naprawdę próbuje ludziom wmówić, że na obsraną aplikację, na której masz gówno na kurwa sznurku i zbierasz latające klaudy, on wydał 1 000 000 złotych, kurwa. Albo ktoś tu leci mocno w chuja, albo ktoś bardzo szybko tego chuja wyciągnął i zaczął rżnąć go na hajs, bo to jest kurwa inaczej niemożliwe. Ja pierdolę, nie, nie chce mi się kurwa wierzyć po prostu. To jest fizycznie, to jest niemożliwe, kurwa. To jest projekt dla programisty na pierwszym roku, nie? Gościa, który się uczy, kurwa, dopiero. No kurwa, patrzcie na to, to jest Cat Goes Fishing na sterydach?
Niestety.
Nie, no gdzie na sterydach, kurwa? Chyba w rosyjskiej mecie, kurwa, przyjacielu, co ci zęby wypadają. Cat Goes Fishing jest 30 razy, kurwa, przyjemniejsze do tego niż